Witam, tutaj portal inwestycyjny bądź inwestorem.pl. Dzisiaj wracamy do analizy sytuacji na euro-dolarze. Dzisiaj zagłębiamy się w analizę techniczną oraz w użycie wskaźników analizy technicznej do określania naszej pozycji, którą chcemy zająć. Jak widać, tutaj skorzystałem z narzędzia FIBO, poziomy Fibonacciego dokładnie w wersji polskiej. Zobaczyć zakres spadków, w jakim od 2007 roku do 2010 zmieniał się nam euro-dolar. Proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie wybiliśmy się powyżej poziomu 61,8, a więc odwrócił się trend w tym momencie spadkowy, ponieważ dodatkowo została przebita linia trendu spadkowego już jakiś czas temu. Nie odbiliśmy się od 61,8, tylko go przebiliśmy. Na razie nie widać żadnych ruchów powrotnych w tym kierunku, a więc możemy się spodziewać, iż rynek będzie dalej wzrastał. Rynek, jeżeli chodzi o kontrakt euro do dolara, dolar ciągle w niepewnej sytuacji, jest go bardzo dużo na świecie, rynek jest, że tak powiem, zapełniony dolarami, jego wartość maleje, czyli się dewaluuje. Co tu widać? Od 2007 coraz wyżej mamy kolejne minima, coraz wyżej. O tym świadczy właśnie trend wzrostowy, tak? Tutaj mamy od pewnego czasu bardzo, bardzo dynamiczny wzrost. To jest od roku 2010. Właśnie od 10, od stycznia. Dynamiczny wzrost z małą korektą, odbicie, przebicie 50, poziomu 50 na Fibonacci, spadek do 23,6, czyli taki standardowy przykład. Później kolejne przebicie, przebicie 50, dojście do 61,8. Jaka jest teraz możliwa sytuacja? Bardzo możliwe, iż po przebiciu lekkim 61,8 wywindujemy kurs mniej więcej do granicy tego maksimum, tutaj tego szczytu lokalnego i znowu wrócimy tym razem na przykład do 38,2. Jednak w tym momencie na razie nic nie widać takich ruchów, aby rynek miał obrócić swoją obrócić w stronę, w którą by dążył, tak? Jest to jedna z możliwości, która może nastąpić, jednak w tym momencie wszystko wskazuje na to, iż rynek będzie wzrastał. Dodatkowo wprowadzamy pojęcie wskaźników analizy technicznej. MACD jest to wskaźnik, który składa się przede wszystkim z linii sygnału oraz linii MACD. Linia MACD jest to różnica między średnimi 12, dokładnie 26-okresowymi, średnią wykładniczą oraz średnią 12-okresową, również średnią wykładniczą. Dodatkowo mamy sygnał kupna. Sygnał kupna w tym momencie zaznaczony kolorem żółtym. MACD może być przedstawiany w postaci histogramów, jego linia zielona, tak? W momencie, kiedy sygnał kupna na dole przekracza linię zieloną, to jest to informacja o sygnale kupna. Jeżeli odwrotnie z góry przekracza, tak jak na przykład tu, jest to sygnał sprzedaży. Widać w tym momencie, iż sygnał ten idealnie zobrazował to, co miało się dziać między rokiem 2007 a 2008 w tym momencie. Wykresy właśnie analizy technicznej, wskaźniki analizy technicznej bardzo dobrze działają w perspektywie dłuższego czasu. Jeżeli chodzi o mniejsze jednostki czasu, tutaj trzeba być dosyć uważnym. Poza tym nigdy nie można brać samego wykresu, samego wskaźnika analizy technicznej jako czegoś najważniejszego, na czym opierać swoją decyzję w 100%, ponieważ bardzo można się mocno na tym przejechać, można się zdziwić po prostu, ponieważ większość ludzi zna wskaźniki analizy technicznej i grają też pod to, co inni ludzie zrobią, tak? Tutaj liczy się pewna przebiegłość w tym momencie, tak samo jak z ustawianiem stop lossów. Ustawia się je trochę niżej, ponieważ większość ludzi ustawia je dokładnie na punktów wsparcia, tak samo dokładnie stop profity na przykład na szczytach, tak? W tym momencie proszę zauważyć, z powrotem sygnał kupna, zaczynają się wzrosty, tak? Znowu sygnał sprzedaży, zaczynają się spadki. Jest to w tym momencie potwierdzone. Tutaj formacja z poziomu Fibonacciego, standardowo również ruch w tył, określony w przypadku tutaj drugim, standardowo dochodzi do pewnego poziomu, cofa się, przebija ten poziom. To są tak zwane testy danych poziomów, tak? Drugi wskaźnik jest to wskaźnik relatywnej siły indeksu, tak zwany RSI, który informuje nas o walorze, czy on jest wykupiony, czy on jest wyprzedany, to znaczy w którą stronę tak naprawdę podąża rynek. Tutaj Określa się mniej więcej w granicy od 0 do 100, w którą stronę rynek jest wyprzedany, w którą stronę rynek tak naprawdę idzie. Jeżeli jest wyprzedany, to znaczy mamy praktycznie w okolicach 100 poziom tego indeksu. Jeżeli jest wykupiony, a czy odwrotnie, jeżeli jest wykupiony, to jest przy granicy 100. Jeżeli wyprzedany, to znaczy, że tyle akcji poszło sprzedanych, tak bardzo spadła cena, jest bardzo nisko. Z reguły tu się określa takie ramy, które w zależności możecie stworzyć sobie sami, tak? Z reguły bierze się wartość 70 i wartość 30. Jeżeli przekraczana jest wartość 70, znaczy to, iż rzeczywiście dany walor jest mocno, mocno wykupiony. Jeżeli przekraczana jest wartość 30, tak jak na przykład było w tym tutaj momencie, o, proszę zobaczyć, to informuje nas, że rynek jest wyprzedany. Wyprzedany bardzo mocno. Również tutaj był rynek wyprzedany w tym momencie. Gdyby ktoś bazował na tym oraz na MACD oraz na analizie technicznej, widać tutaj formację dwóch szczytów odwróconych, to bardzo mocno by w tym momencie zarobił, tak? Proszę zobaczyć, ile tutaj pipsów można było zarobić w okresie kilku miesięcy grania z trendem. 2200 pipsów. Wiadomo, na Forexie nie zostawia się otwartego na długi czas jednej pozycji. Jest to trochę inaczej niż w przypadku giełdy papierów wartościowych, w której inwestuje się długoterminowo. Tutaj jest duża zmienność, tutaj wykorzystuje się dźwignię finansową, niekiedy nawet 1 do 400. Trzeba uważać, trzeba zabezpieczać swój depozyt, ponieważ bardzo szybko można zarobić, ale też bardzo szybko można stracić. Podążamy za kursem, podążamy trendem. Trend jest naszym przyjacielem, nie gra się przeciwko trendowi, ponieważ bardzo źle na tym się wychodzi. To jest jedna z podstawowych zasad giełdy. Co się dzieje w tym momencie na euro-dolarze? Proszę zobaczyć. Wróciliśmy, wyszliśmy na chwilę z kanału. Wyszliśmy z kanału, kupiliśmy, otworzyliśmy pozycję długą, jednak w tym momencie wracamy z powrotem do kanału, który tworzył się jakiś czas temu. Już sprawdzimy, jak to było. Już rysuję ten kanał. Proszę bardzo, to są oczywiście tutaj te wartości.
Wracamy z powrotem do kanału. My ustawiliśmy stop loss trochę niżej, poniżej wejścia do tego kanału. Zauważyliśmy, że w tym momencie to może być fałszywe wybicie, więc po zajęciu pozycji ustawiliśmy stop loss trochę poniżej tego wejścia do kanału. Jak widać, w tym momencie mieliśmy również wskaźnik RSI powiedział, że rynek jest wykupiony, tak? Że wszystko w tym momencie się sprzyja temu, żeby zakupić to. Tutaj był sygnał również kupna, jednak my w tym momencie dopiero otworzyliśmy pozycję w momencie, kiedy opuścił wskaźnik, opuścił dokładnie kontrakt euro-dolar, opuścił ten kanał, od którym znajdował się w przeciągu ostatnich bodajże 2 dni. W tym momencie pozycja jest lekko stratna. Zobaczymy, czy wybijemy się z powrotem z tego kanału. Sprawdzamy, czy rzeczywiście wyszliśmy z niego, czy dalej jeszcze oscylujemy na granicy. Tak, kiedy przebijemy to wsparcie, jednocześnie to maksimum, z powrotem wrócimy do kanału. Tutaj postawiony jest stop loss, jak widać. Co będzie dalej? No, pokaże rynek. Jeżeli wyprzedamy, jeżeli znowu wrócimy do kanału, bardzo możliwe, iż następnie rynek bardzo mocno wyprzeda euro-dolara i będziemy mieli tendencję spadkową, iż opuścimy w ogóle ten kanał dołem. Jednak w tym momencie widać, że popyt traci swoją siłę. Jak to wygląda na... No nie do końca traci. Jest silny podaż, jest silna podaż, czyli tak, rzeczywiście popyt traci swoją siłę. Niedźwiedzie przejmują teraz pałeczkę. Zobaczymy, co w tym momencie się stanie. My dalej zostawiamy tą pozycję, nie zamykamy jej. Tracimy 6 zł. Nie jest to duża kwota. Myślimy, że jest możliwy zarobek na tej pozycji w dalszym ciągu. Jeżeli przekroczy nas stop loss, zastanowimy się, czy nie otwierać pozycji krótkiej. W tym momencie wytłumaczyliśmy, na czym polegają, jakim zadaniem, czy co dają nam tak naprawdę wskaźniki MACD, RSI, jak się nimi posługiwać. W przypadku jakichkolwiek pytań proszę, zapraszam, proszę pisać. Wszystkich niedoświadczonych inwestorów oraz inwestorów, którzy mają pytanie, boją się zapytać, proszę pisać anonimowo, nie ma problemu, wytłumaczymy, o co chodzi.
Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do oglądania naszych nowych postów. Proszę o zadawanie pytań. Jesteśmy otwarci na wszelką dyskusję, na każdy temat. W tym momencie jesteśmy znowu na zero. Sprawdzamy, co będzie z rynkiem. Zapraszam do śledzenia naszych otwartych pozycji. Do zobaczenia.